Jest to temat, który wydaje się mocno kontrowersyjny, bo więc jakby w ogóle mówienie o niepełnosprawności jest bardzo trudne i w wymiarze psychicznym, w wymiarze emocjonalnym, w wymiarze poznawczym. Natomiast nałożenie na to jeszcze tematyki seksualności, która wywołuje nadal w społeczeństwie mnóstwo pewnych często nieuzasadnionych napięć, powoduje, że temat ten jest takim tematem tabu. Wspólnie z oficyną wydawniczą Impuls zauważyliśmy również potrzebę wydania takiej książki, stąd też efektem tych działań jest wydana w roku 2009, ale i wznowiona w 2010 książka Seks i niepełnosprawność, doświadczenia seksualne osób z niepełnosprawnością intelektualną. Nie jest to poradnik, raczej jest to książka opisująca zjawisko, analizująca aspekt seksualności osób niepełnosprawnych, poddająca tą problematykę z bardzo różnych punktów widzenia. Jest bardzo szeroki rozdział teoretyczny, w którym zgromadzona została aktualna wiedza na temat seksualności osób niepełnosprawnych, ale też ta seksualność rozumiana jest bardzo szeroko. Nie jest problematyka seksualności znalazła również swoje miejsce w drugiej książce, która została wydana niedawno pod tytułem Niepełnosprawność w zwierciadle dorosłości. Natomiast tam seksualność potraktowana jest jako jeden z elementów, jeden z etapów rozwoju życia człowieka niepełnosprawnego, który przechodzi przez wszystkie fazy, również przez fazę dorosłości. I ta dorosłość dlatego jest zaakcentowana i w tytule, ale i również powstała z tego powodu książka, bowiem dorosłość człowieka niepełnosprawnego jest takim obszarem nadal mało poruszanym w publikacjach. Coraz więcej tych publikacji powstaje, niemniej jednak tematyka dorosłości stanowi taki temat, czy taki obszar, tą fazę rozwojową, która jest dość mocno pomijana. Rozdziały takich wybitnych badaczy jak Stanisława Kowalika, który pisze o wymiarze dorosłości w różnych takich jego odsłonach, w różnych dylematach tę dorosłość przedstawia. Są również pewne refleksje, pewne rozważania profesor Kościelskiej, która pokazuje, jak trudna jest dorosłość osoby niepełnosprawnej intelektualnie. Ten człowiek niepełnosprawny bardzo często realizuje dorosłość, jaka mu jest dana, jaka jest mu narzucona. Są tam też rozdziały dotyczące pracy zawodowej, aktywności zawodowej. Są tam W końcu rozdziały dotyczące macierzyństwa, prokreacji, bardzo ważny temat, mocno pomijany, czyli jak realizować swoje rodzicielstwo, kiedy się jest osobą niepełnosprawną, a jak realizować swoje rodzicielstwo, kiedy jest się osobą niepełnosprawną intelektualną. Świadomością zaproszeni zostali do tej książki naprawdę wybitni specjaliści w danej dziedzinie. Stąd też mogę śmiało tą książkę polecić jako taką pewne studium teoretyczno-praktyczne tego, jak realizowana, jak przeżywana jest dorosłość człowieka niepełnosprawnego.
Teoretycznej.